I tak się zastanawiam, czy wy jeszcze mieliście potem czas na tym Bali, żeby sobie spędzić e, razem jakąś wolną chwilę, nie wiem, coś pozwiedzać, czy musieliście od razu wrócić do Polski?
To znaczy, no, moim zdaniem nasza randka po właśnie hotelu była właśnie najlepsza, bo spędziliśmy ją razem na skuterach. Tutaj już było na Bali, tak,
Na Bali?
Tak, to...
mieliśmy jeden dzień przed wylotem, także spędziliśmy ją na, na skuterach. Mi się wydaje, że to była najlepsza nasza randka, jak ty myślisz?
Tak, też tak uważam. W końcu byliśmy sami, no.
W końcu sami poszliśmy sobie na plażę, zwiedziliśmy sobie naprawdę Bali bez kamer.
Tak.
No mi się wydaje, że było naprawdę super.
Tak, tak, właśnie ten jeden dzień był taki fajny. No i też w końcu mogliśmy usiąść i szczerze porozmawiać, jak to dalej widzimy.
Mhm.
No i wtedy właśnie już doszliśmy do wniosku, że będziemy to kontynuować.
Mhm. A pierwsza randka po powrocie do Warszawy?
Też było ciężko, no bo jest ta kwarantanna, tak?
No,
Tak.
Ja wróciłem z Bali, no i zostałem trzy dni, trzy dni, trzy, cztery dni zostali, zostałem w Warszawie, no aczkolwiek później musiałem wrócić do Londynu, załatwić swoje sprawy.
trzy, cztery dni jeszcze był w Polsce.
Um, jeszcze nie mieliśmy takiej randki w restauracji.
No nie, właśnie nie.
E, chcielibyśmy bardzo.
Nawet nie poszliśmy do kina razem, bo nie było jak.
Mamy nadzieję, że to...
<laughs> Bo nie ma jak.
Jak Chris przyleciał, to już po prostu e, wszystko było pozamykane.